Dzień dobry, dzień dobry ekipa, witam wszystkich serdecznie. Czwartek, dziesiątego czerwca, kolejna pobudka z krypto ekipą. Dziś porozmawiamy sobie oczywiście o tym, co dzieje się na rynku, ale to będzie odcinek mocno sportowy. Nie dlatego, że już w piątek zaczynamy Mistrzostwa Europy, ale dlatego, że mamy coraz więcej projektów, które również widzą potencjał właśnie w świecie sportu i w świecie blockchain. A więc dzisiaj dwa nowe gemy, które znalazłem. Jeden został podesłany przez Was, także również za to serdecznie dziękuję. Jeden nowy projekt na Kusamie, omówienie wydarzeń, o tym wszystkim dzisiaj w pobudce. Standardowo na początku łapa w górę, subskrypcja. Lecimy bardzo mocno po szesnaście tysięcy subskrybentów. Mój kanał jest dla Was, a każda subskrypcja, każda łapka w górę bardzo mocno mnie motywuje, żeby robić jeszcze więcej i jeszcze lepiej. Oczywiście dzisiaj czwartek, a jak czwartek to historyczny, kolejny niesamowity, bardzo mocny live z krypto ekipą. Godzina dwudziesta pierwsza na moim kanale. Będą goście, będzie krypto ekipa, także zapraszamy Was serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie z nami. No, możecie na tym live'ie zadawać pytanie, dzielić się wiedzą. Ten live jest po prostu dla Was. Oczywiście jedziemy do godziny dwudziestej trzeciej, a jeżeli będzie taka potrzeba, to pójdziemy bardzo mocno dłużej. Na naszej stronie internetowej oczywiście wleciały N F T Newsy od Daniela, jest moja wczorajsza pobudka, na dole standardowo linki i bonusy do naszych partnerów. No i oczywiście najbardziej zapraszam, słuchajcie, wszystkich na naszą grupę Krypto Ekipa Edukacja. Tutaj ją znajdziecie. Ponad pięć tysięcy dwieście osób, bardzo doświadczona ekipa, tu dostaniesz pomoc, wsparcie, to ta grupa jest po to, żebyśmy mogli dzielić się z Wami naszą wiedzą. Kolejny krok na Twitterze, dzięki, że mnie wspieracie, widać, że ten Twitter ruszył mocno, również tutaj na bieżąco staram się dawać informacje, tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę, a więc osiem tysięcy obserwujących, kłaniam się nisko, dziękuję za każdego followersa, dzięki, że rozmawiacie ze mną w komentarzach. Myślę, że Twitter również jest miejscem po Telegramie i po YouTubie, gdzie bardzo silna i mocna jest społeczność krypto ekipy. Bitcoin powoli odrabia i znowu idzie w kierunku czterdziestu tysięcy dolarów na rynek. Gdzieś tam wraca powoli, ale jednak słuchajcie, wraca entuzjazm. Dzisiaj na Twitterze dałem takiego tweeta: płynie się zawsze do źródeł pod prąd, z prądem płyną śmieci. Oczywiście jest to cytat, cytat Zbigniewa Herberta, ale można go idealnie odnieść do tego, co dzieje się gdzieś tam w świecie kryptowalut. Rzeczy, które robimy, są to rzeczy nowe. Często projekty, w które wchodzimy gdzieś tam, kiedy są małe, kiedy są jeszcze niezrozumiałe, projekty DeFi'owe, samo to, że kupujemy dzisiaj kryptowaluty. Dla wielu osób jest to absolutnie niezrozumiałe. Jest to coś dziwnego, samo inwestowanie w ogóle w kryptowaluty wielu osobom gdzieś tam nie mieści się w głowie, no bo co to jest cyfrowe takie, nie wiadomo z czym to się je.
Natomiast ja zawsze robiłem w swoim życiu rzeczy pod prąd, zawsze szedłem w swoim kierunku, zawsze gdzieś tam miałem swoje plany, cele i marzenia, które nigdy nie były spójne z tym, co gdzieś tam było szeroko promowane w telewizji, w gazetach czy tam w mainstreamie. Warto dzisiaj popatrzeć właśnie w tym kierunku, że dzisiaj my absolutnie płyniemy pod prąd, jeszcze płyniemy pod prąd. Wiele dzisiaj rzeczy jest przeciwko kryptowalutom, wiele instytucji ciągle jeszcze tego nie rozumie, wiele tego fudu, ale również dużo wujków dobra rada chce nas uczyć, w co inwestować. Własne myślenie, edukacja to jest Kryptoekipa, to jest mój kanał. Myślę, że to właśnie, że płyniemy dzisiaj pod prąd, że robimy rzeczy, których nie robią inni, gdzieś tam pomaga nam razem tak silnie i mocno budować naszą społeczność. Dobra, to słuchajcie, lecimy do konkretów. E, oczywiście zaczynamy CoinGecko, Bitcoin, tak jak mówiłem, wraca. Mamy jedenaście procent w górę w ciągu dwudziestu czterech godzin i jesteśmy na poziomie trzydziestu ośmiu tysięcy dwustu siedemdziesięciu dwóch dolarów. Ethereum również dwa tysiące sześćset siedemnaście, cztery procent w górę. No i słuchajcie, mamy altcoiny, które już bardzo fajnie idą. Oczywiście na pierwszym miejscu Kusama, mamy już aukcję, parachainy na Kusamie, to wszystko rusza. Oczywiście teraz mamy spadki, więc niewiele osób o tym mówi, ale jeżeli macie Polkadot, jeżeli macie Kusamę, to na pewno wiecie, jak działa ten ekosystem. Ja również swoją Polkę będę tutaj lokował i również, tak jak mówię, Polka fajnie odrobiła dwadzieścia cztery dolary, natomiast uważam, że cały czas to jest cena absolutnie niska, natomiast to nie jest porada inwestycyjna, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Dominacja Bitcoina, uwaga, wzrosła, jesteśmy na poziomie czterdzieści jeden i osiem procent. Dobra, przechodzimy do wydarzeń, a potem porozmawiamy sobie trochę o sporcie, o tokenizacji. Dzisiaj, tak jak mówię, odcinek bardziej sportowy, ale nie da się tego pomijać. Ja jako również fan piłki nożnej, gdzieś tam te projekty sportowe staram się troszkę mocniej analizować niż inne, ale pokażę Wam dzisiaj dwa, sami ocenicie i porozmawiamy, czy są godne uwagi. Oczywiście wiadomość ostatnich dni, absolutnie moim zdaniem game changer dla całego świata kryptowalut, jest to Salwador. Dzisiaj mamy kolejną informację, a właściwie jest to informacja z wczoraj. Salwador będzie kopał bitcoina przy pomocy energii z wulkanów, a więc naturalne, ekologiczne kopanie. Ciekawo, co na to Elon Musk i jego farmy fotowoltaiczne. Duża, szybka akcja, jeżeli chodzi o Salwador. Zobaczcie, jak szybko tam pewne rzeczy są robione. Oczywiście Salwador jest to kraj mniejszy, gdzie ten proces legislacyjny jest krótszy i jest dużo łatwiejszy, natomiast tam się to odbywa naprawdę, naprawdę bardzo szybko. Była informacja o Bitcoinie, o adopcji, o właśnie wprowadzeniu Bitcoina jako legalny środek płatniczy. Poszło dwa dni, mamy zatwierdzenie. Potem gdzieś tam prezydent dał informację o tym kopaniu, pach, mamy kolejne informacje, a więc bardzo fajnie i szybko to działa. Kibicuję Salwadorowi, Mam nadzieję, że to wszystko będzie się rozwijać i że za Salwadorem, słuchajcie, pójdą kolejne kraje. Oczywiście na Twitterze u prezydenta możecie zobaczyć tutaj tą właśnie geotermalną, gdzieś tam czerpiącą z wulkanów naturalną elektrownię. Mega rzecz dla Bitcoina. Ja jeszcze raz powtarzam, moim zdaniem uznawanie Bitcoina za legalny środek płatniczy, nawet w krajach małych, nawet w krajach, gdzie nie wszystko jeszcze jest poukładane, gdzie trzeba jeszcze wiele innych rzeczy poprawić, jest to bardzo duży krok, bardzo duży krok. Mam nadzieję, że kolejne kraje będą tutaj dołączać i od wczoraj naprawdę wróciła do mnie taka ta bitcoinowa energia, bo to, że altcoiny dają dobrze zarobić, to wiemy, natomiast ta wiara w bitcoina, ona jest u mnie długoterminowa, ona u mnie jest na lata, ale tego typu wydarzenia powodują to, że jestem mega umocniony i mogę z jeszcze większą energią mówić Wam o bitcoinie i o kryptowalutach. Lecimy sobie dalej. Mamy dobre informacje, ale również mamy inne informacje, być może gorsze. Dwie chińskie prowincje zakazują kopania bitcoina. Według raportu lokalnych mediów dwie chińskie prowincje, może nie będę czytał tutaj nazw, zakazały kopania właśnie kryptowalut. Wszystkie te zakazy są częścią szerszych działań ze strony oczywiście władz centralnych, których celem jest ograniczenie emisji dwutlenku węgla w kraju. Oczywiście Chiny potentat, jeżeli chodzi o kopanie kryptowalut, natomiast ta pałeczka jest przekazywana. Gdzieś tam zamykanie kopalni bitcoina może mieć, w Chinach może mieć ten krótkoterminowy gdzieś tam zły skutek, natomiast długoterminowo będą kraje, które to przejmą. Myślę, że to wszystko gdzieś tam się poukłada, więc nie odbieram tego newsu gdzieś tam bardzo negatywnie i nie uważam, że gdzieś tam będzie miało to długoterminowo zły wpływ na to, co się dzieje na bitcoinie. Lecimy sobie dalej. Władze Wielkiej Brytanii chcą mieć większe prawa do zamrażania kryptowalut. Detektywi London Metro Police domagają się możliwości zamrażania powiązanych z przestępczością kryptoaktywów. Lobbyści szukają również sposobów na ograniczenie lub zatrzymanie transakcji kryptowalutowych od podmiotów przestępczych. Plan jest bezpośrednio skierowany do tych, którzy piorą pieniądze za pośrednictwem kryptowalut. Oczywiście część kryptowalut jest wykorzystywana właśnie gdzieś tam do tych celów przestępczych, do prania pieniędzy, natomiast jeżeli popatrzymy na kryptowaluty bardzo szeroko, jest to gdzieś tam mały ułamek. Ja bardzo nie lubię, kiedy wyciąga się te małe rzeczy i wrzuca się wszystko do jednego worka, natomiast tutaj oczywiście yy, gdzieś tam władze Wielkiej Brytanii chcą mieć te większe prawa, natomiast dobrze wiemy, że nie jest to takie proste. Jeżeli nie zdobędą seedów, nie zdobędą pewnych rzeczy, to nie da się tego inaczej pozyskać. Rozmawialiśmy o tym w kontekście ostatniej akcji właśnie, słuchajcie, z F B I. Natomiast trzeba być bardzo ostrożnym. Ja często Wam mówię o skamerach, mówię o tym, w jaki sposób kradną kryptowaluty. Zobaczcie jeszcze mój film, cofnijcie się sprzed dwóch tygodni, pięć sposobów, w jaki sposób stracić swoje kryptowaluty.
I im większa popularność kryptowalut, tym większe złodziejstwo. Ostatnio do mnie zadzwonił jeden znajomy i mówi: Maciek, dostałem telefon od jakiejś firmy, żeby inwestować w kryptowaluty. Co to za firma? Podał mi nazwę. Nie wiem, nie słyszałem, nie baw się w to, zacznij sam się edukować, zacznij sam kupować bitcoina, a nie gdzieś tam szukać do tego pośredników. Trzeba uważać. Myślę, że gdzieś tam wraz z wzrostem ceny, wzrostem zainteresowania będzie to wszystko szło bardzo mocno w górę. A jeszcze odnośnie, słuchajcie, Salwadoru, to dzisiaj sprawdzałem sobie, nie będę już tego pokazywał. Trendy Google dla Salwadoru poszły bardzo mocno w górę, także coraz więcej osób interesuje się Salwadorem. Mało jest, słuchajcie, materiałów, mało jest filmów. Chciałem znaleźć jakichś tam Polaków, którzy mieszkają gdzieś tam w Salwadorze, żeby obejrzeć sobie. No i my mamy, słuchajcie, mamy naszego Nio, który mieszka w Gwatemali, więc być może Salwador graniczy, może jakiś filmik zrobię, może trochę opowie o tym Salwadorze, więc może my będziemy jako kryptoekipa mieli informacje z pierwszej ręki, bo tych materiałów jest mało. Oczywiście ja nie myślę o przeprowadzce do Salwadoru, ja jestem takim lokalnym patriotą, gdzieś tam jest mi dobrze w Polsce, oczywiście dobrze, dlatego że mam znajomych, mam rodzinę i robię to, co lubię, a nie dlatego, że odpowiada mi powiedzmy ten ustrój, ta polityka i to, co się dzieje, bo to absolutnie nie jest, nie jest moja bajka. Natomiast myślę, że gdzieś tam wyjechać na trochę byłoby fajnie, także Nio, sprawdzaj i dawaj informacje. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Komisarz C F T C wzywa do walki z nielegalnym DeFi. Szef C F T C zaatakował DeFi w przemówieniu inauguracyjnym. Uważa, że DeFi nie jest legalne w ramach C F A. Obiecuje podjąć dalsze działania. Biorąc pod uwagę gwałtowny wzrost tego sektora, federalne organy regulacyjne powinny zapoznać się z tą nową technologią i jej potencjalnymi zastosowaniami oraz być przygotowane do ochrony społeczeństwa przed nadużyciami. Oczywiście DeFi ma swoje plusy, ma swoje minusy. Dla mnie jest to kierunek, absolutnie trend na tą i być może następną hossę. Moim zdaniem jest to coś, co będzie z nami zawsze, a więc zdecentralizowane finanse, dzięki którym możemy zarabiać w sposób zdecentralizowany, a nie w sposób klasyczny. Natomiast na pewno będą platformy, które będą padać, na pewno będą platformy, które będą się zwijać. Gdzieś tam tutaj również wrzucanie tego wszystkiego do jednego worka nie jest dobre, no ale jak ktoś nie ma wiedzy, to tak właśnie postępuje. Więcej na BeInCrypto, poczytajcie sobie dość długi artykuł. Mamy informację, słuchajcie, a propos KuCoina. Regulator Ontario pozywa KuCoin o łamanie praw papierów wartościowych. Oczywiście wcześniej mieliśmy podobną akcję, jeżeli chodzi o giełdę Poloniex, a więc nie jest to y, pierwszy pozew. Natomiast jeżeli chodzi o KuCoina, to wcześniej nie widziałem takich y, informacji. Regulator rynków finansowych Ontario zarzucił giełdzie KuCoin złamanie prawa papierów wartościowych i stwierdza, że będzie twardy wobec każdego podmiotu kryptowalutowego, który lekceważy regulacje. Regulator twierdzi, że oferując papiery wartościowe i produkty pochodne Mieszkańcom Ontario bez rejestracji i ujawniania. KuCoin złamał prawo papierów wartościowych. Regulator powołał się na zawiadomienie wysłane do platform kryptowalutowych, że muszą one dostosować się do rozporządzenia do dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. KuCoin nie skontaktował się z komisją w tym kormi-, w tym terminie zgodnie z oświadczeniem. Zobaczymy, słuchajcie, jak to się rozegra. Jeżeli chodzi o KuCoina, to ja go używam, mam tam dość duże środki, lubię tą giełdę, więc będę tym bardziej tutaj obserwował. Natomiast sprawa dotyczy właśnie Ontario i działań na tamtych terenie, a nie gdzieś tam jest to sprawa międzynarodowa. Lecimy sobie dalej. Jesteśmy na Comparicu, transakcje w sieci Bitcoin i Ethereum najtańsze od pół roku. Bardzo to mnie cieszy, szczególnie cieszy to myślę, że osoby, które mają małe ilości kryptowalut, bo to właśnie kiedy masz mało kryptowalut, to duże fee zabija twój portfel, dlatego często o tym mówię, że jeżeli masz malutkie transakcje, mało kryptowalut, to dwa razy się zastanów, zanim coś puścisz, żeby gdzieś tam, y, twoja, y, twoje fee nie zjadło twoich zysków. Oczywiście obserwujemy bardzo mocno, czekamy cały czas na poprawę sieci Ethereum, jeżeli chodzi właśnie o opłaty na Bitcoinie, również te opłaty trochę spadły, także jest to na pewno dobry prognostyk. Buffett inwestuje pięćset milionów dolarów w cyfrowy bank oferujący E T F-y właśnie na Bitcoinie. Należący właśnie do Buffetta Berkshire Hathaway zainwestował pół miliona dolarów w brazylijski bank cyfrowy Nubank. Mówię o tym bardzo często, słuchajcie, nie patrzcie na to, co mówią, patrzcie na to, co robią. I Warren Buffett jest idealnym przykładem, kiedy wielokrotnie gdzieś tam kry-, krytykował nie tylko Bitcoina, ale różne aktywa cyfrowe. Dzisiaj sam w nie inwestuje i słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj jest to tak, jak dobrze to zostało ujęte, pośrednie takie wejście na rynek, inwestycja właśnie w podmiot, który zajmuje się E T F-ami. Także również Warren Buffett, jak to mówią, tylko krowa nie zmienia zdania, wie co dobre i na pewno w aktywa cyfrowe będzie inwestował. Lecimy sobie dalej, lecimy do naszych projektów. Oczywiście bardzo duże wydarzenie, parachainy na Kusamie, start, start właśnie aukcji. Myślę, że dla osób, które mają Kusamę, dla Polkadot bardzo ważny moment po to, żeby wybrać odpowiednie projekty, żeby wejść właśnie ze swoją Polką, ze swoją Kusamą. Ja jeszcze nie zdecydowałem, gdzie będę wrzucał swoją Polkę. Muszę to skonsultować z Maciejem, a więc z Żywcem. On tam śledzi bardzo dobrze to wszystko, także zapraszam również na jego Twittera, jeżeli interesujecie się również Kusamą Polkadot. Powstała polska grupa prowadzona właśnie przez Jimmy'ego, także myślę, że również link wrzucimy na nasze grupy. Jeżeli interesujecie się tym ekosystemem, warto dołączyć i gdzieś tam warto pośledzić i dobrze wykorzystać swoją Polkę i swoją Kusamę. Lecimy sobie dalej. Oczywiście dużo dzieje się w Chiliz. Jeżeli chodzi o Chiliz, to przede wszystkim ostatnie wydarzenia są związane między innymi również z euro. Mamy rozbudowanie aplikacji, a więc na aplikacji możecie robić różnego rodzaju quizy. Są tam quizy na przykład takie, ja dzisiaj zrobiłem, kto wyjdzie z grupy na pierwszym miejscu, najlepszy strzelec, najlepszy bramkarz.
najlepszy zawodnik tego Euro oraz oczywiście typowanie meczy z Euro. Zobaczymy, jakie będą nagrody. To zajmuje kilka minut, warto wejść na aplikację i sobie to zrobić. O tych nowych funkcjach aplikacji Socios jeszcze Wam opowiem, bo ostatnio dużo mówimy o fantokenach, dużo mówimy o Chiliz, a gdzieś tam o samej aplikacji, która również bardzo mocno się zmienia i bardzo fajnie się rozwija, mówimy troszeczkę mniej. Oczywiście czekamy na F T O Argentyny, także jutro jedenastego, pierwsza runda siedemnasta dziewiętnasta na aplikacji Socios tylko i wyłącznie każdy może kupić pięćdziesiąt sztuk tokenów i jeżeli tokeny zostaną, będzie druga runda od dziewiętnastej jeden i będzie można maksymalnie kupić dwieście pięćdziesiąt tokenów na użytkownika. Oczywiście ja sądzę, że do tej drugiej rundy nie dojdzie. Uważam, że tokeny Argentyny sprzedadzą się bardzo dobrze i bardzo fajnie w pierwszej rundzie, także warto od razu punkt siedemnasta wejść na aplikację i kupić. O tym jeszcze będziemy sobie rozmawiać dzisiaj na live. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście dużo dzieje się w crypto kropka com, mamy kolejną akcję na Polkadot, a więc mamy ten tak zwany Exclusive Campaign, gdzie można wygrać właśnie dziesięć tysięcy w docie. Ja będę uczestniczył, Polkadot mam, więc część wyślę sobie na aplikację, zobaczymy. Kilka razy już w tego typu kampaniach wygrałem, także warto również na to zwrócić uwagę. Dobra, słuchajcie, Chiliz to jest na pewno gdzieś tam projekt numer jeden, to jest projekt, który jestem zaangażowany od roku dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast cały czas to się bardzo mocno rozwija. Ostatnio pokazywaliśmy, ja sam prywatnie inwestowałem w projekt Olizeum, który nie odpalił tak, jakbyśmy chcieli, były tam błędy, był ten dump na cenie po tym, jak gdzieś tam zostały uwolnione duże ilości tokenów, natomiast bardzo fajnie środki zostały zwrócone, zamknęli to, co kupowaliśmy na probicie, a więc tutaj udało się odzyskać sto procent wkładu. Na dołku dokupiłem sobie, natomiast projekt nie rozwija się tak, jakbym chciał. Mam nadzieję, że to ruszą. Ostatnio było kilka fajnych działań. Natomiast jeżeli pojawiają się nowe projekty, przyglądam się nim. No i dzisiaj, słuchajcie, dwa projekty. Pierwszy projekt Dotmoves. Jest to projekt, który wzbudził moje zainteresowanie. Na pierwszy rzut oka może być podobny do Olizeum, dlatego że jako osoby promujące mamy tu piłkarzy. Jest Luis Figo, myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać. Jest Ricardo Quaresma, a więc Portugalczyk, który, kto się piłką interesuje, pamięta jego dośrodkowania właśnie z zewnętrzną stroną stopy. Oczywiście projekt, który ma być oparty również o aplikację i na aplikacji będziemy mieli różnego rodzaju challenge, które będziemy mogli robić między sobą i aplikacja będzie nas wynagradzać właśnie kryptowalutą. Będzie można też stakeować, będzie można dawać płynność. Ten filmik, jak sobie obejrzycie, myślę, że zrozumiecie, o co chodzi w projekcie. Na razie projekt jest dość tani, jest to absolutnie, słuchajcie, start. Mamy dopiero pięciuset holderów, a więc jest to sam początek. I jest to gem. Jeżeli spodoba Wam się ten projekt i uznacie, że warto w niego zainwestować, to pamiętajcie, że inwestowanie w tego typu projekty na tym poziomie, kiedy coś jest jeszcze bardzo małe, jest gemem, nie ma tu jeszcze, słuchajcie, produktów, jest to bardzo duże ryzyko. Jeżeli chodzi o mnie, ja decyzję podejmę w tym tygodniu. Projekt mi się bardzo podoba, Tak jak wiecie, lubię mieć projekty, które łączą sport i blockchaina, więc myślę, że Dotmoves również wleci do mojego portfela. Natomiast jeszcze decyzji nie podjąłem. Na razie pierwszy taki look. Oczywiście aplikacji jeszcze nie ma. Jeżeli chodzi o samą cenę projektu, jest na razie bardzo tani, zero przecinek zero zero dziewięć dolara, a więc tutaj to tak naprawdę jest groszowa sprawa, jeżeli chodzi o rynki, jeżeli chodzi o dostępność Uniswap, Bilaxy, Pancake, a więc macie możliwość i kupowania na sieci Binance Smart Chain i, na, i właśnie tutaj klasycznie na Ethereum, także dużo możliwości. Tak jak mówię, bardzo jestem zaciekawiony. Olizeum mnie trochę zawiodło, więc pewnie z trochę z większą ostrożnością do tego podchodzę. Natomiast tutaj absolutnie początek, bo tu jeszcze nie mamy produktu, mamy mało hodlerów, ale projekt wygląda naprawdę mega. Przynajmniej z tego filmiku, jeżeli wypuszczą tą aplikację i będzie to działać w taki sposób, że będziemy rywalizować, będzie to naprawdę mega. Lecimy sobie dalej. Oczywiście kolejny projekt również zostan-, związany z N F T, ze sportem. Od razu chłopaki z grupy N F T Polska zapraszam do sprawdzenia. Football Stars kropka i o. Dzisiaj również jedna osoba mi o tym projekcie przypomniała na naszej grupie na Telegramie. Pozdrawiam Cię serdecznie i dzięki za przypomnienie, bo wcześniej gdzieś tam robiłem look na ten projekt, ale nie było czasu, y, go, y, sprawdzić. Karty N F T, oficjalne umowy z piłkarzami, a więc to, słuchajcie, wszystko jest do sprawdzenia. Jeżeli chodzi o ten projekt, tu już jest dużo więcej hodlerów, jest to projekt już, już gdzieś tam znany, z silniejszą społecznością. Jeżeli chodzi o Twittera, no to tutaj, słuchajcie, podobnie mają około szesnastu, szesnastu tysięcy, natomiast hodlerów tutaj jest, słuchajcie, dużo, dużo więcej, chyba dziesięć razy tyle z tego, co pamiętam. No i oczywiście trzeba się przyjrzeć, jaka tu jest użyteczność, bo jeżeli są to tylko i wyłącznie karty N F T z piłkarzami, no to gdzieś tam nie widzę tutaj super głębokiej wartości, to już lepszy wydaje mi się ten wcześniejszy projekt, gdzie rzeczywiście będziemy mogli korzystać z aplikacji. Natomiast ten projekt łapie powoli wiatr w żagle. Widać, że mówi się o nim na Twitterze, widać, że gdzieś tam coraz bardziej, coraz mocniejsze, gorące nazwiska tutaj się pojawiają. Pjanic, Brozovic, Arturo Vidal, także, także na pewno do zrobienia researchu nie można, słuchajcie, tego projektu pominąć, dlatego że jest to projekt związany ze sportem, z N F T, z piłką, a takie projekty lubimy. Także chłopaki z N F T Polska, zadanie dla Was. No i jeżeli chodzi o cenę, naprawdę, słuchajcie, groszowa sprawa, jest to absolutnie sam początek, natomiast ilość tokenów jest dość duża, to trzeba brać pod uwagę, ale gdzieś tam również po sprawdzeniu wspólnym, gdzieś tam z ekipą z N F T podejmijmy decyzję. Natomiast dzisiaj absolutnie projekty patrzą, projekty ze świata sportu patrzą właśnie na kryptowaluty i szukają różnych rozwiązań. Oczywiście są projekty, gdzie mamy tylko N F T, jakieś karty i one gdzieś tam same w sobie, dla mnie przynajmniej prywatnie, nie mają wartości. Ale jeżeli do tego będzie jakaś gra, jakiś menadżer piłkarski, jakieś rzeczy związane właśnie z obstawianiem czegoś, jakieś rzeczy związane, gdzie społeczność będzie mogła robić pewnego rodzaju zadania, challenge i tego typu rzeczy, aplikacja, która będzie wynagradzać tokenami, to są rzeczy, które mogą gdzieś tam fajnie op-, odpalić i myślę, że gdzieś tam z tej grupy sportowo-blockchainowej kilka projektów, oczywiście z Chilizem na czele, gdzieś tam zrobi dobre wyniki. Także warto, słuchajcie, sprawdzić. No i oczywiście Zilliqa, o której również mówiliśmy, również w tej grupie projektów. Ja również jeszcze nie kupowałem, ale z tych trzech projektów myślę, że dwa wybiorę i sobie dokupię. Na razie też jest taki czas, że nie wiadomo dokładnie, gdzie pójdzie rynek, więc ja nie dokupuję mocnych projektów, natomiast gemów szukam i w gemy inwestuję. Oczywiście Zilliqa to nie jest już gem, to już jest projekt uznany, to jest projekt z marką, natomiast też poszli w te N F T sportowe. Zobaczymy, czy tu też będzie jakaś większa wartość, ale myślę, że Zillice również warto się przyglądać. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście Ecomi, tutaj cały czas mamy nowe N F T. Dzisiaj rusza sprzedaż kolejnych kotków, piesków i tych innych rzeczy, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to warto tutaj się z tym zapoznać. Cały czas czekamy na pewne rzeczy, na poprawę rzeczy w Ecomi, dlatego że nie wszystko idzie tak szybko, jak powinno, ale najważniejsze, że wychodzą te nowe kolekcje, że rośnie społeczność, że mamy coraz więcej hodlerów, to pokazuje, że ciągle jest zainteresowanie projektem. No i oczywiście cena samego O M I jest cały czas niska. Ja już nie dokupuję, ten projekt jest dla mnie zamknięty, dokupowałem go trzy razy, na spadkach mam naprawdę fajne walizki i czekam po prostu, aż wrócimy z hossą i wrócimy z trendem N F T, który moim zdaniem i tak przetrwa bessę i uważam, że N F T to jest trend na lata, a nie tylko na tą hossę. Na koniec kolejny projekt do sprawdzenia, King Def DeFi, a więc Yield Farming agregator na Binance Smart Chainie i na Solanie. Yy, też dzisiaj go znalazłem. Będzie tu jakiś Crown Sale, zobaczymy, o co dokładnie tutaj chodzi, ale już Wam pokazuję, jeżeli macie czas, również zerknijcie, bo może to być wartościowy projekt. Daj łapę w górę, zostaw subskrypcję, lecimy po szesnaście tysięcy subskrybentów. Sprawdzajcie projekty, które znalazłem, pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna. Lecimy z naszymi tematami dzisiaj, dwudziesta pierwsza, polecimy historycznie, podzielcie się linkiem, żeby, żebyśmy pobili rekord. Również będą nagrody. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, hej ekipa!